Bramka, dwie asysty, no i zwycięstwo. No chyba był to udany e, dzień dla Ciebie.
No, myślę, że dla, dla mnie też, ale dla, wiesz, przede wszystkim drużyny, wiesz, to było dużo, że wiesz, musieliśmy dzisiaj wygrać i pokazaliśmy swoją grę i dzisiaj naprawdę dobry mecz zagraliśmy.
No właśnie, przede wszystkim odblokowaliście się pod względem skuteczności. W końcu znaleźliście sposób na Tomasza Fucika. No pięć bramek, no to chyba jest dobry, dobry atut dla Was.
No tak, to jest dobrze. Wiemy, że w każdym meczu się nie strzeli pięć, ale wiesz, dzisiaj naprawdę służyliśmy na to, wiesz, mocno pracowaliśmy i wiesz, dużo, wiesz, krążków na bramkę strzelaliśmy i zawsze mieliśmy koło, wiesz, kogoś koło bramki i to pomaga.
Wciąż chyba przewagi jeszcze wymagają nieco dopracowania.
No nie, niestety nie, ale mam nadzieję, że to, wiesz, za parę meczy, może na następnym meczu się coś znajdzie, wiesz, tylko potrzebujemy jeden gol i to już każdy poczuje, że możemy to zrobić.
Czyli po prostu czekacie na ten impuls i myślicie, że on wniesie coś do gry.
Tak, no wiesz, to jest tak, że jak grasz najmocniej co możesz, dajesz wszystko siebie, no to tylko można na to robić, wiesz. Przewagi nam nie idą, ale wiesz, pięć na pięć myślę, że dzisiaj naprawdę nam dobrze szły i to jest to.
Gra w obronie też chyba dzisiaj wyglądała całkiem nieźle.
Co?
Gra w obronie nieźle wyglądała dzisiaj.
Tak, myślę, że wiesz, naprawdę broniliśmy się dobrze, przede wszystkim, wiesz, w trzeciej tercji. No było ciężko im, żeby wjechać do tercji i coś zrobić. Myślę, że to jest ważne, wiesz, jak chcesz wygrać wszystko, no to obrona jest pierwsza.
No właśnie taki chyba był plan na trzecią tercję. Przede wszystkim nie stracić bramki.
Tak, no wiedzieliśmy, że wiesz, w boksie mówiliśmy, że nie potrzebujemy więcej goli strzelić, tylko żeby nie stracić i tak zrobiliśmy.
W pewnym sensie na pewno jest to też zachowanie sił. Teraz dwa dni przerwy, no i z powrotem rywalizacja przenosi się do Tychów.
Tak, no i wiesz, no wiemy, że nie będzie łatwo, wiesz, dzisiaj też nie było łatwo, musimy zagrać tak jak dzisiaj, albo nawet lepiej, ale myślę, że przede wszystkim musimy pierwszy gol strzelić.